Każda historia leczenia zaczyna się tutaj. W miejscu, gdzie medycyna spotyka się z troską o człowieka. To tu pomagamy stanąć na nogi, odzyskać sprawność i pewność ruchu. Każdy krok to nowa nadzieja. Nasz zespół medyczny prowadzi pacjenta krok po kroku, zapewniając wszystkie potrzebne informacje. Od pierwszej chwili dbamy o spokój i wygodę pacjenta. Precyzyjna diagnostyka w komfortowych warunkach pozwala nam postawić trafną diagnozę. Nasze laboratorium diagnostyczne oraz nowa pracownia rezonansu magnetycznego wspierają lekarzy w podejmowaniu kolejnych decyzji, zapewniając sprawny i rzetelny przebieg badań. Plan leczenia powstaje w atmosferze zrozumienia i troski. Lekarz wyjaśnia każdy krok terapii, odpowiada na pytania pacjenta i pomaga mu świadomie uczestniczyć w decyzjach o swoim zdrowiu. Każdy zabieg przebiega w bezpiecznych i profesjonalnych warunkach, z pełną troską o spokój pacjenta. Dzięki doświadczeniu lekarzy i pielęgniarek każdy etap operacji jest dokładnie zaplanowany i realizowany. Czas rekonwalescencji to czas troski o Twój spokój i wygodę. Nasi specjaliści dbają o to, by każdy zabieg, nawet ten najmniejszy, odbywał się w atmosferze bezpieczeństwa i z zachowaniem najwyższych standardów higieny.
Dolnośląskie Centrum Rehabilitacji i Ortopedii znane jest w całej Polsce z tego, że tutaj fachowo leczymy i świetnie się opiekujemy naszymi pacjentami. Pragniemy również w najbliższym czasie, żeby te warunki bytowe były jeszcze lepsze.